I teraz super na świeżo robimy od razu stop klatkę i robimy 10 minut takiej rozmowy.
Ale wyniosłe to było. Rozmowy po grze?
To jest rozmowa dla naszych patronów, w której można już się wyluzować.
Okej.
Zdjąć poród.
Można tak, zrobić oddech i porozmawiamy sobie o tym.
A wyłączysz kamerę, czy nie?
Nie, zostawię tak, jak nam się podobała sesja.
Okej.
I teraz mamy taką bardzo dziwną sytuację po raz pierwszy, że my sobie gadamy o tym, jak nam się system podobał, ale mamy tu autora tego systemu, więc każdy powie, że był super. Tak się umawiamy, okej?
Ale mieliśmy się z Darkiem już.
Tak, tak.
Uwaga, jednego z autorów, ale tak to się zgadza.
Jednego, tak. Nie, nie, nie. Bardziej chodzi nam o nasze odczucia na sesji, co nam się podobało, co nam się nie podobało.
Pewnie.
Może ja, żeby, skoro już gadam, to nie będę stawiał kropki, po prostu postawię przecinek i powiem.
No, już zacznij po prostu. Tak.
I mi na przykład bardzo się podobało to, że czuć w tym herosowość, jak dla mnie.
Mhm.
Żałuję, że kiedy, jak rozmawialiśmy, czy będziesz potrzebował makiety, powiedziałeś, że nie, bo ja mam bardzo ładną heksową mapę, która jest jak z Herosów i gdybyś mi powiedział, że na koniec bitwa będzie się odbywała tymi, to ja bym przygotował tą heksową mapę i przygotowałbym...
Okej. Widzisz, i to jest trochę tak, że my nie chcemy się do końca, nie chcemy do końca, oczywiście każdy gra jak lubi. My nie chcemy do końca budować fizycznego wrażenia tej bitwy, ponieważ zakładamy, że dzieje się to, co wy wymyślicie i zawsze można znaleźć na to jakiś sposób, więc jeżeli oddział działa, jeżeli ma jeszcze punkty bitwy, jeżeli nie stracił wytrzymałości, to on może nagle zrobić coś, co kiedy jest na mapie, nagle wydaje się bardzo dziwne, jak to się stało, że oni tu przebiegli. Tak jak mieliśmy te krasnoludy, które niby walczyły na moście, bo czasem jest tak, że te oddziały... Tutaj zrobiliśmy w ogóle bitwę na moście, co jest bardzo mocno ogranicza fizycznie. Gdyby to była bitwa na polu bitwy, to krasnoludy, które gdzieś są, nie wiadomo gdzie, nagle ustalamy, gdzie są. One szły bokiem i zaatakowały coś tam, nie? Więc z tego powodu nie chcemy mieć map, przynajmniej my nie gramy z mapami, żeby sobie nie wiązać, nie ograniczać się tym taką właśnie fizycznością tego, co jest zrobione. Ale spokojnie wyobrażam sobie, że są ludzie... My też dzisiaj trochę graliśmy tak. Wybraliście pod uwagę to, gdzie są te oddziały, opisywaliście to tak, że to też się trzymało.
Bo właśnie to chyba zależy trochę od konwencji. Ja na przykład osobiście, gdybym grał w tą grę i miał na przykład, ile można mieć? Maksymalnie 5 oddziałów. To grając 5 czy 4.
Myślę, że będzie 7, bo chcemy, żeby było tak jak w grze, ale to jeszcze nie mogę powiedzieć tak na 100%.
Okej.
Okej. Mi się wydaje, że ja bym chciał grać tak, jakbym grał w grę, czyli właśnie mam tu jednostki, one idą tutaj, ja byłem, powiedzmy jeszcze, że myślałbym, zastanawiałbym się nad tym, czy taktycznie to ma sens, bo mi się to podoba, nie? Bo ja lubię makiety, lubię się po nich poruszać, ale no jest uzasadnione to, co mówisz.
Jasne.
I zauważyłem to Czym ten system na pewno moim zdaniem nie jest. I to jest ogólnie jakby zależność, bardzo mocna istota 2D20, że to są raczej gry akcji, raczej gry taktyczne, bo na przykład no te nasze postacie, przynajmniej według tego, co tutaj mamy na tych kartach, nie mają żadnych negatywnych zahaczek, którymi można by ewentualnie pograć, albo takich mechanicznych.
Mhm, rozumiem, tak.
Nie? Że nie ma czegoś takiego jak, nie wiem, jakiś stres, jakaś skaza, jakiś...
No bo tutaj wszystkie takie epickie bardzo.
Nie, wszystkie tego typu rzeczy, po pierwsze jesteście herosami, nie? I tego typu rzeczy bardziej wychodzą w grze na zasadzie, może nie do końca się zgadzacie co do tego, kto powinien wygrać, może ktoś chce jakby w dłuższej kampanii wykorzystać jakieś zwycięstwo na swoją korzyść, a nie na korzyść wszystkich, ale jakby fizycznie jesteście herosami, jesteście tymi, którzy pokonują, a wszystkie te minusy pojawiają się z punktów zagrożenia. Tak, to jakby wszystkie tego typu rzeczy. Ja mogę jako mistrz gry powiedzieć ci, że coś jest trudniejsze, bo coś się dzieje, bo na przykład, bo jesteś elfem i widzisz, że twoi bracia umierają, nie? Jakby to jest znowu, tak jak w tym D20 bardziej fabularnym.
Okej.
Ja teraz chcę odpowiedzieć.
Dobrze, ja tylko chciałbym jeszcze skończyć ten wątek, bo... Dobra, wybiłaś mnie z rytmu.
No bo ciągle gadasz i też chcę coś
No.
Ale możesz coś powiedzieć,
powiedzieć, no.
To są rozmowy po grze, czyli rozmowy, nie monolog.
tylko
Tak, dobra.
Przepraszam. No mów.
Mi z drugiej strony mi się podoba na przykład kwestia witalności urazów. Podoba mi się, jak to jest uproszczone, bo często te 2D20 mają na przykład w Falloutie też masz rozdzielone głowa, ręka, noga, dupa, cokolwiek, nie?
Mhm.
A to jest maksymalnie uproszczone i przez to nie zabiera też czasu, żeby myśleć o tym, dobra, tu, tam, energetyczne, świszne, coś tam, coś tam.
No tak, sobie odejmujesz tylko i już.
Nie, jest to i koniec. To mi się podoba. A z drugiej strony ja bardzo lubię narracyjność. Okej. Przyznam, nie ogarniałam z tym ST, czemu jeden ma tak, czemu drugi ma tak i coś tam. To miałam z tym problem.
Jasne.
Ale podoba mi się brak tego, to, że możemy trochę narracyjnością, nie ograniczać narracyjności tego, że ten sobie przybiegnie, a ten wślizgnął się między nogami, bo gobliny sobie biegają między nogami i przebiegają po prostu przed, wiecie, pod oddziałem, a nie taranując go. I że to pozwala na, ta gra na to nam pozwala, nie?
Kurde, ja miałem atut zwiad, otrzymujesz do puli plus 1K20, a zrobiłem 3 zwiady w tym meczu.
Wow.
Jezus Maria, naprawdę?
My mamy atuty.
Ja nawet nie przeczytałam, nie widziałam tego. Daj darmową kostkę mocy w trakcie ustalania siły efektu czarów z domeny ognia.
O! A ja mam
Spokojnie, trzymajcie. Spokojnie.
Trzymajmy ją, bo mogła przy każdym czasie dorzucić jedną kostkę. Tak.
Jak coś, to moi pikinierzy mieli wartość bojową +1.
Słuchajcie, zaraz... Ja się boję, że zaraz zostaniemy kulę ognia.
Tak, Sylwia wybuchnie po prostu.
Co twoi pikinierzy mieli?
Wartość bojową o +1.
No tak. No tak. No ale to tak zrobiliśmy. Mieli +1, mieli mieć 1, a mieli 2, widzisz?
A, w sumie tak.
I mój...
Łatwo.
A poza tym to jest napisane, że to jest już wpisane na kartę, co nie było prawdą, więc zadziałało.
Jest parę rzeczy do poprawienia.
Znaczy tak, na pewno jakbyśmy grali w to drugą sesję, bo to była nasza pierwsza sesja, byłoby dużo, dużo łatwiej, nie?
Tak, to byś... Oczywiście, oczywiście.
No tak.
Ale
Tutaj trzeba pamiętać, że to jest jakby pierwsza sesja na tej mechanice, która jest obca, nie? I też nie mieliście dużo czasu, żeby się z nią zapoznać, więc...
no tak.
I wygraliście bitwę.
I wygraliśmy bitwę.
Tak do zera.
Mi się wydaje, że walka ma potencjał na to, żeby być szybka i intuicyjna, jak już się ją rozumie.
Znaczy, ale...
Tak. Ja miałam straszny problem ze zrozumieniem właśnie ile właśnie tych żetoników mogę wydać, kto ma z kim i że jak mam wysyłać właśnie swoje oddziały, to tak jak ty mówisz, że najpierw krasnoludy, potem coś tam, a potem się okazało, że nie, ty już zrobiłeś to, więc nie możesz tych krasnoludów zaraz ruszyć.
Co możesz robić?
Mhm.
Albo wszyscy, albo nikt.
Więc to...
Bo ja się pomyliłem, nie? Bo ja miałem taki moment, kiedy myślałem, że każdy oddział, to sobie przypomniałem, nie, wy macie jedną akcję mocy, a nie oddział ma akcję mocy, więc i tutaj popełniłem ten błąd, że próbowałem ci przekonać, że możesz jeszcze się użyć krasnoludami, a potem sobie przypomniałem, że jednak nie.
Ale no, system jest generalnie bardzo epicki, bardzo, bardzo heroesowy.
Tak.
Myślę, że jakbyś miał ocenić, ile procent macie już napisanego systemu? Jaki jest procent do wydania na przykład?
Zupełnie szczerze ci powiem, że o tyle nie wiem, że nie pracuję nad tym, tak jak powiedziałem sam, tylko pracujemy w różnych grupach i wiem, że są jakieś rzeczy wymyślone przez na przykład Marcina, które dopiero dojdą do nas i my je przemielimy razem, zastanowimy się, jak one działają i albo stwierdzimy, to jest super, bierzemy i wtedy mamy to całe gotowe, albo stwierdzimy, nie, to trzeba jednak zmienić i wtedy nie mamy tego gotowego, nie? Więc to jest naprawdę ciężko ocenić.
Więc te procenty się
Ktoś inny pisze inną
Czyli
zmieniają, tak.
rzecz.
nie ma co się przyzwyczajać do większości rzeczy, bo wszystko, dużo, dużo się jeszcze może zmienić.
To jest tak, w tej chwili mamy na tej planszy 5-6 rodzajów oddziałów.
Mhm.
Wszyscy wiemy, ile oddziałów jest w Herosach.
No.
My chcemy wszystkie oddziały z Herosów do tej gry włączyć. Co oznacza, że musimy je wymyślić, wymyślić mechaniki. Te rzeczy mogą wpływać, możemy zobaczyć, że coś z czymś nie działa i zastanowić się, co będzie działało lepiej. Więc tak, może się jeszcze zmienić sporo, ale sposób nasz myślenia o tym i to, że chcemy zrobić fajnego RPG, a jak się da, to jeszcze feeling herosowy do tego, to jest jakby nasza podstawa działania.
Feeling ogólnie już jest. Bardzo właśnie ten klimat tutaj fajnie działał, mi się podobało.
I tak fakt, że artefakty, że tak, że trzeba iść z tą armią i w ogóle, no to tak to jest.
Tak.
Tak, ja się zgodzę. Zagrałbym jeszcze jedną przygodę w tym. Zastanawiając się, jaka może być to przygoda, nie oparta na bitwie.
Ale zawsze musi być chyba bitwa, czy nie?
Bo
Czy grasz herosami, więc grasz kimś, kto ma zazwyczaj pod sobą jeszcze ludzi.
No.
tak, ale no bo taka jest konwencja tej gry, prawda?
Tak, taka jest konwencja tej gry. To jest konwencja trochę taka, że właśnie, że chodzisz ze swoją armią i jesteś władcą, który podbija. Tak naprawdę trochę taki jest feeling, nie?
Tak, bo to jest po prostu inna skala niż przykładowo Warhammer.
Tak.
Tam masz jednostkę, która jest pierdem i gdzieś tam się porusza w bardzo małej skali.
Tak.
Tutaj ta skala jest dużo większa i tutaj się dyskutuje z książętami, zawiera się sojusze i walczy się w jakichś sojuszach, więc spoko. Natomiast ja bym chciał zobaczyć, jak to by działało, jak bardzo by to było interesujące bez części armii, żeby po prostu sprawdzić, jak ten system działa. Po prostu chciałbym pograć więcej, ale poza tym na ten moment uważam, że ja się bawiłem super.
Ja też, natomiast myślałam, że sobie strzelę w łeb, jak miałam te rzuty. Przed chwilą rzuciłam obiema kośćmi, miałam dwie osiemnastki.
Jejku, ja naprawdę, mi się robiło przykro, jak widziałem, że ty masz kolejny rzut, który nie wyszedł, to było super nie fair statystycznie.
Nie no.
Jakbym zagrała jeszcze raz tę grę, to bym rzucała jeszcze jedną więcej kością do czarów.
A ja chciałem wam tylko powiedzieć, że my
Ale pamiętaj, że nie K20, tylko K6.
A, to to wiemy.
To ci tylko moc by dodawało. To
To wiemy.
mieliśmy i tak
nie, to by nie dawało i to tutaj by niestety nie pomogło.
Wiadomo. To dobrze,
mieliśmy dość łatwo, bo
To lepiej, to lepiej.
dziękuję, dziękuję.
<laughs>
<laughs> I needed that.
Uda ci się kiedyś.
nie, ja nawet, bo, nie.
Aha, okej, no to fajnie, że się wypowiedziałeś na ten temat.
A ty, Madzi?
<laughs> A co ja?
No właśnie.
Ja mi się podoba, bo dawno nie graliśmy sobie właśnie w takie fantasy.
Hero Fantasy, no.
No i bez kitu tu już trzeci raz to podkreślę, ale było czuć tą epickość i mi się to podobało. I to było coś innego niż zazwyczaj w sumie gramy. Nie wiem, czy gram w taki system, gdzie się dowodzi właśnie jednostkami takimi większymi?
Ja nie grałem pierwszy raz.
Nie.
Ja też chyba nie.
W Dune pewnie coś takiego jest pierwszy raz.
Więc to jest ciekawe bardzo.
Jest, ale tam jest to... Z tego, co tam próbowałem zrozumieć i tutaj zauważyłem, to tu jest bardziej przyjaźnie to skonstruowane, bo w Dune tak, tam cały czas mam problemy z tym, żeby tam to zrozumieć wielkie bitwy, ale muszę to ogarnąć, żebyśmy zagrali.
Bardziej zrozumiałe.
Mi się w ogóle bardzo podobało to, bo co ty zrobiłaś za ruch, że ty miałaś jakieś morale zrobiłaś, podniosłaś, ty masz jakąś umiejętność, atut, czy...
Nie, to jest...
Nie, to było jakby, ja to sobie tak stwierdziłem, że skoro ona chce taki zrobić,
To bo jak powiedziałam, wyniosłam mowę.
Ej, no
No albo to, że przecież...
chce zrobić mowę, to... Bo wiesz co, bo to mimo wszystko był rzut,
to było sprytne.
No tak. No tak.
rzut i mógł mieć komplikacje.
O trudności 0. No tak.
Mogło wyjść na przykład coś takiego, że okej, morale są podniesione, ale w tej chwili akurat nie mam pomysłu, nie? Ale być może wziąłbym dwa zagrożenia, bo ktoś w pewnym momencie bitwy zamiast pójść do bitwy chciałby ją osłonić, nie? I to coś by się gdzieś załamało, jakieś tego ty...
Albo ktoś by mnie nie uznał za władczynię, tylko że mój wuj powinien to powiedzieć, albo coś tam.
Różne mogły być te, nie? Że właśnie uznaliby na przykład, że ona, mówiąc, zrozumieliby, że walczą za jej wuja, nie? Jakby różne mogły być tam rzeczy, więc ten rzut jest troszkę ryzykowny, ale daje ci szansę zdobycia tych moralek, które zdobyliście i mogliście wykorzystać.
I fajnie, że mogliśmy sobie to przetestować tak naprawdę teraz też.
No, to ja się czuję super zaszczycony tym, że mogliśmy jako pierwsi zagrać w ten system z zewnętrznego kręgu.
Też się cieszę bardzo, że mogliście zagrać. Jakby super doceniam wasze cosplaye, bo to mnie super, super mi się podobało. Fajnym ruchem moim zdaniem jest to, że można czekać na posesji, aż zaczniecie się rozbierać. To moim zdaniem też jest coś, co może wpływać na oglądalność.
A ty w sumie nie wiesz, jak ja wyglądam.
Słucham?
Bo ja z tym od razu byłam, że jak wszyscy przyszli.
Tak?
Okej.
Mhm.
No w sumie tak.
<laughs> A beka, bo tak samo Arek jak przyszedł, to ja dokładnie w tej samej peruce byłam wtedy i ja zdjęłam takie, Jezu. No, a co do fabuły jeszcze, to super się złożyło, jak ty mówisz, że idziesz do ciała, ja tak wiemy, gdzie go położymy.
No.
Bardzo nie, super to zrobiliście. To był bardzo fajny ruch, bardzo fajny.
Ale jak jeszcze ty powiedziałeś, no co zrobić chciałam? A ja tak nie, ja cały tyle czekam, żeby to powiedzieć, że tam idę.
O, to był mój pomysł, nie kradnij mojego pomysłu, tak?
I tak, i potem wyjdzie, że to nie ja pomyśliłam.
Aż wyszło, że on przypomniał.
Tak gorzej.
No to super, no fajnie, fajnie, fajnie.
Dobra.
I to fajne zakończenie, w sensie ja nie mam aż takiej wizji, jak niektórzy właśnie, ktoś jeszcze też tak zaczyna, Marcin też ma takie wstawki, że jest scena początek i tam podążamy za ptakiem i tak dalej.
Opisuję, no.
I tak samo końcówka, która jest bardzo filmowa i bardzo, bardzo pasowała właśnie z tym, że te gobliny migają, a my to wszystko jest takie <gasps> i ten, no, fajne, fajne.
A jakie są w ogóle twoje odczucia? Jak tam ci podoba nasza gra też <laughs> w sumie?
Fajnie, fajnie się tutaj widziałem, że rozkręciliście się i to było super. Widziałem, że macie taką zgodę na to, że okej, czegoś nie rozumiemy, coś się dzieje, ale macie do mnie zaufanie, i to było fajne, że właśnie kupowaliście te decyzje, które ja tam wymyślałem, sami wymyślaliście fajne rzeczy. Ten pogrzeb na koniec to była jakby super sprawa, że to połączyliście. Mi się bardzo dobrze prowadziło. Jak będziecie jakby mnie zapraszać jeszcze raz, to chętnie przyjadę i poprowadzę. I cieszę się, że to zadziałało, bo mam takie poczucie, że to zadziałało, że trochę doszło. Ta bitwa nie jest na przykład mojego autorstwa, tylko autorstwa Marcina. Marcin do was wymyślił tę bitwę, jakby cele i to wszystko, jak to się będzie działo na moście. Więc ja też poznałem tę bitwę dzisiaj i uważam, że jest fajna. Uważam, że tam robi tam jest fajne, w ogóle miałem takie uwagi, że nekromanta jest tak naprawdę trochę takim decoyem.
Jest bardzo fajną przygodą.
On ma trochę wabić do tego, żeby próbować go zabić, ale jeżeli gracze się zdecydują za szybko na to, żeby z nim działać, to to jest to miejsce, w które się wszystko rozbija, bo przy tej trudności, przy tej odległości to manewr raczej nie wyjdzie i się dużo na tym traci, a za to całun śmierci był tą rzeczą, którą się powinni gracze zająć w pierwszej kolejności. I wy dokładnie to zrobiliście. Jakby uderzyliście mocno na to, żeby obniżyć, no bo ten podniesiony stopień trudności to jest
To nie był nasz
Wszystko
bardzo...
pierwszy mecz w Heroesy, jakby.
rozkminione, no.
No dokładnie, to jest bardzo jakby wysoki level, więc fajnie też tutaj też rozpykaliście taktycznie.
<laughs>
Podobały mi się wasze decyzje, podobały mi się wasze rozmowy. Ja się bawiłem bardzo też dobrze.
No dobra, to tak.
Jesteś zaproszony na następną wizytę. Tak, twoja odpowiedź nam się podobała.
Super, super. Dzięki.
<laughs>
Patronom dziękujemy za rozmowę.
<laughs>
Pamiętajcie, że to jest rozmowa z wersji 0,5 gry, która dopiero nadejdzie. Jeżeli oglądacie to zaraz po tym, jak sesja wyszła, to super. Jeżeli oglądacie to dużo, dużo po, to na pewno zobaczycie, jak wiele się zmieniło w momencie, w którym tak.
Jak się rozwinęło.
To prawda, tak, jest taka szansa.
Więc dzięki, że z nami jesteście, że jesteście naszymi patronami i trzymajcie się.
Tak.
Też dziękuję bardzo.
Dobra, i teraz stop. I teraz pytanie.
I że pomagaliście mi z tymi tragicznymi rzutami.